Dzień dobry kochani, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału urodzonych 4 marca. Szykuję dla Was już szybką wróżbę urodzinową w ramach takiego prezentu ode mnie, ale najpierw będą oczywiście życzenia, kochani. Wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego w Waszym życiu, radosnych chwil, satysfakcji z pracy zawodowej, z życia prywatnego, tak naprawdę ogólnej takiej satysfakcji i zadowolenia z życia. Przede wszystkim, kochani, dużo, dużo zdrówka również dla Was, dużo, dużo miłości w Waszym życiu, takiego szerszego zrozumienia i akceptacji dla tego, co Was będzie spotykało w życiu, czyli dla wszelkiego rodzaju doświadczeń, takiego właśnie zrozumienia wynikającego z tego, że pojmujemy naturę tego świata, pojmujemy, po co tutaj jesteśmy i wiemy doskonale, że nasza dusza przybyła tutaj na ziemię, żeby doświadczać, więc czasami te bolesne doświadczenia też są jej potrzebne, aby mogła tutaj siebie kształtować. Dla osób urodzonych 4 marca dostałam taki przekaz, że nie dajecie z siebie wszystkiego. Nie wiem, być może w pracy, być może angażując się w jakiś projekt. Wam się może wydawać, że w tej chwili to jest jakby 100% waszych możliwości. Natomiast tutaj jeszcze drzemią jakieś takie ukryte pokłady potencjału, jakiejś dodatkowej energii. Jest tam coś jeszcze, co moglibyście być tutaj w stanie z siebie wykrzesać, więc warto jeszcze bardziej się postarać. Czyli skoro do tej pory dawaliśmy 100%, to można spróbować jeszcze dać chociażby te 110% normy. Jeszcze gdzieś tutaj jakiś taki ukryty potencjał drzemie. Być może tego nie dostrzegacie, być może się Wam wydaje, że już po prostu jesteście zmęczeni jakąś sytuacją, jakimś przedsięwzięciem, że więcej nie jesteście w stanie z siebie wykrzesać, ale myślę, że zdecydowanie jesteście. Tak, tutaj jest przy Was szóstka buław, a więc tej energii macie naprawdę dużo. To jest takie pójście do przodu jak taran. Jeszcze mamy dodatkowo szóstkę mieczy. Otwierają się przed Wami jakieś nowe perspektywy. Tak, mamy jeszcze rycerza buław, więc tutaj no, śmiało przejść do przodu. Tej energii macie rzeczywiście bardzo, bardzo dużo. Więcej aniżeli byście siebie podejrzewali o to i jesteście w stanie tutaj naprawdę dać z siebie więcej, tym bardziej, że mamy tę szóstkę mieczy. Ja myślę, że tutaj jakbyście troszeczkę jakby zmienili swój sposób myślenia, postrzegania, przeanalizowali troszeczkę swoją strategię, troszeczkę inaczej spojrzeli na tę całą sytuację, to okaże się, że właśnie będziecie tutaj w stanie uruchomić jakieś takie niespożyte pokłady sił.
Mamy kartę odpoczynku. Odpocznij i zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Ja tutaj widzę ten odpoczynek jako takie właśnie zbieranie sił przed decydującą rozgrywką, czyli jeszcze właśnie to jest taki moment na to, żeby zaczerpnąć oddechu, żeby troszeczkę tych sił pozbierać, jeszcze odpocząć i za chwilę tutaj ruszyć do przodu z całym takim impetem, czyli rzeczywiście gdzieś tam skumulować w sobie te siły. Tu może chodzić faktycznie o siły fizyczne, jeżeli coś takiego robicie, co wymaga dużo siły fizycznej, takiej krzepy. Może na przykład chodzi o jakieś osiągnięcia w sporcie, ale może też chodzić o taką siłę psychiczną, mentalną, czyli odpocząć, wyciszyć swój umysł i zebrać właśnie te siły, skumulować je w sobie, po to, żeby właśnie później móc przystąpić do takiego ostatecznego tutaj działania, do jakichś ostatecznych rozstrzygnięć, ostatecznych aktywności, które dadzą Wam właśnie to zwycięstwo, o którym jest tutaj mowa. Tak to wygląda dla Was. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.